Aloha, bracia i siostry. Wpadłem sobie na pomysł, że po prostu pobawić się trochę w lesie. Ciekawe, jak tam je widać, bo to jest tutaj prowizoryczny <laughs> statyw na drzewie. Ile razy ktoś kazał tobie, siostro, tobie, bracie, zachowywać się tak, a nie inaczej? Ile razy ktoś ci mówił, jak masz żyć? Ile razy ktoś ci mówił, jak masz się zachowywać, że takie zachowanie nie przystoi dorosłej osobie, dojrzałej osobie, że to nie wypada. Dlatego, kurczę, dzieci są tak cudowne i z dzieci możemy tyle radości czerpać. Ja tutaj się sobie po prostu jeżdżę na motorze i to jest taka mega, mega tutaj taka rzecz, mega zabawa. Bawić się po prostu jak dziecko i cieszyć się życiem. <laughs> Czy to się wszystko nagrywa? Oczywiście. O kurczę, takie sprinty, <laughs> męcząca rzecz, trzeba tutaj pracować nad kondycją. Od razu tutaj, jak nagram ten filmik, to od razu jest tutaj taka nauka odnośnie tego, aby właśnie pracować nad zdrowiem i kondycją. No ja sobie biegam po lasach, ale jednakże takie szybkie sprinty i tak męczą i tak, ale to jest taka, kurczę, mega zabawa i oczywiście jedni ludzie uznają to za totalne wygłupy, a jak dla mnie to ten filmik ma mega, naprawdę mega taką głęboką wartość, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ile razy tutaj nas społeczeństwo zaprogramowało na to, by być poważnym, by w określonym wieku żyć poważnie, być takim sztywniakiem, który tylko pracuje, praca, dom, sen i tak dalej, nic nie robi. I tutaj tyle razy tak ograniczano naszą wolność, podcinano nam skrzydła pod pretekstem tego, jak mamy się zachowywać. A dzieci, zobaczcie na dzieci, jak one są szalone, jak są wrażliwe, jak radosne, jak ciągle się śmieją, ciągle, ciągle zadają jakieś pytania, ciągle coś tutaj doświadczają, uczą się czegoś właśnie, czy to poprzez zadawanie pytań, czy poprzez doświadczanie świata. Tu wezmą jakąś zabawkę, tu coś, tu na coś spojrzą, tu coś, to jest takie kochane właśnie w dzieciach i szkoda, że my, <clears throat> dorośli ludzie, zapomnieliśmy o tym, jak być dzieckiem, chociaż nie szkoda, bo wracamy do naszej natury, wracamy.
O kurczę. <laughs> O. Jak to dobrze być dzieckiem. <laughs> Jak się cieszę z tego, że wracam powoli do swej natury i wracam do tego mojego wewnętrznego dziecka, do wewnętrznego dziecka, które jest w nas, w każdym z nas i to jest tak piękne. Wow. A teraz w odróżnieniu taka cisza. W ogóle dzięki takiej właśnie, takich wygłupach, takiej radości całkowicie tutaj zmieniają się nasze wibracje. Teraz przed chwilą się wyszalałem, te tam 2-3 minutki i teraz automatycznie tutaj jest taka cisza, inne postrzeganie tego wszystkiego i to jest mega ciekawe, dlatego tak ważne jest wyzwalanie energii. No chyba, że tutaj las uznał, las chciał mnie trochę przystopować i wpłynął na mnie taką aurą bardziej spokoju, abym troszkę wyhamował tą radość. Nie wiem jak jest, ale wiem, że to jest tak ważne. Cieszę się, że mogę nagrywać te filmiki dla was i dzielić się tym, co jest we mnie. Wow, naprawdę tutaj to jest coś niesamowitego, że kurczę, takie zwykłe tutaj wygłupianie się, puszczenie swojej energii, puszczenie radości tak wiele zmienia. Tutaj całkowicie inaczej się czuję. I cóż mogę rzec. Czasem muszę też wspomnieć na filmiku o tym, że jakieś tam plucie i tak dalej to jest coś normalnego, ale to jest kolejna właśnie rzecz, gdzie mówi się nie bekaj, nie pierdź, nie pluj. <laughs> A to są takie normalne rzeczy, nawet pod kątem biologicznym, oczyszczanie naszego organizmu. <laughs> I cóż tu więcej mówić. <laughs> Bawmy się jak dzieci. A, jest też fajna książka Osho Księga Dzieci. Tam wiele można też z niej poczytać. W ogóle tutaj ze mną ostatnio bardzo Osho rezonuje. Mam sobie dwie książki Osho, <laughs> a także zaczynam oglądać serial o Osho. No tam serial to tak bardziej z ciekawości, bo kręcony jest przez korporację, więc mam wątpliwości, czy tam będzie dużo prawdy, czy nie, ale aczkolwiek zawsze można sobie fajnie obejrzeć. <laughs> O, wszystko się nagrywa. I cóż, korzystajmy z bycia dzieckiem. A, nigdy o tym nie wspominałem, ale podobno jak się mówi na filmie o subskrypcjach, to jakoś te subskrypcje bardziej rosną. Jeżeli ktoś lubi moje filmy, ma ochotę, to zapraszam do klikania przycisku subskrybuj. To tylko sprawia, że mój kanał się rozwija, a dzięki temu, że się rozwija, to może być tutaj jeszcze więcej filmów i bla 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 bla, to co mówi każdy tam youtuber. <laughs> Ale chcę sprawdzić, czy tutaj, czy takie mówienie o tym, o subskrypcji daje jakieś wyniki. Oczywiście jak kto woli, jak ktoś chce, może dać subskrypcję, jak ktoś nie. Jak sprawdzałem chyba te statystyki jakieś pół roku temu, albo nawet więcej, to chyba 80% moich widzów to oglądało mnie bez subskrypcji, więc to jest ogromna, ogromna liczba. <laughs> I cóż, wyzwalajmy swoje... A właśnie jeszcze. A, oczywiście chodzenie boso. Tutaj trzeba się uziemiać jak najbardziej. <laughs> Dzisiaj taki ciekawy tutaj filmik idzie. <laughs> Ja nie tylko lubię chodzić boso, ale czasem po prostu lubię sobie poskakać, żeby te receptory pobudzić. Zwłaszcza w lesie tu są różne właśnie te szyszki i tak dalej. I to jest fajne. <laughs> No. Ale tu jest cudownie. Och. Po takim krótkim sprincie można się spocić. <laughs> I to bardzo, bardzo fajnie, zwłaszcza jak ma się na sobie warstwy ciepła. No ale tutaj też od razu idzie kolejna lekcja na temat morsowania czy zimnych prysznicy. 2 dni temu zacząłem brać zimne prysznice. Na morsowanie też zapewne się wybiorę lub się nie wybiorę, bo to nigdy nie wiadomo, ale takie mamy plany. <sighs> Oddechy.
Oddechy również. Przecudowna rzecz. Wiele osób pyta o moją brodę. <laughs> Kurde, dzisiaj to się taki wydaje jakiś vlog z tego filmu, masakra. <laughs> Wiele osób też pyta o moją brodę, ile ją zapuszczam. Z reguły nie było widać jej całej na filmikach, bo tam wiadomo, trzymam telefon z ręki <laughs> i tam nagranie jest ucięte, więc no broda jest taka gdzieś dotąd, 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 no coś takiego, no może trochę dłuższa, bo jak jest zaraz po umyciu, to te włosy są bardziej proste, więc jest troszkę dłuższa. No, jeszcze trochę, z roczek może około i będzie do pasa i tutaj się zacznie. No ale ja też tutaj nie zawsze się zdrowo odżywiam. Często u mnie bardzo dużo włosów dziennie wypada, więc gdyby nie to, gdybym może się zdrowie odżywiał troszkę i tak dalej, to ta broda byłaby jeszcze bardziej dłuższa i może gęsta. Ale no cóż, wszystko jest takie, jakie jest, dlatego też tutaj jeszcze kolejna tutaj nauka w pakiecie, aby zainteresować się odżywianiem. Oczywiście tutaj ja nie jestem zwolennikiem jakichś tam diet, bardziej tutaj rozważnego jedzenia i sugerowania, aby jeść to, co ciało nam mówi, nawet jeżeli jest to coś bardzo, bardzo niezdrowego. Ojojoj, wieje wiatr, żeby nam dźwięku nie ucięło. Nawet jeżeli jest to coś bardzo niezdrowego, to pamiętajmy, że my tutaj jesteśmy jakby energiami. Nasze organy, nasze ciało to można powiedzieć jeden wielki ośrodek energetyczny, a może bardziej tutaj, nie wiem, <laughs> w naszych ciałach zachodzi alchemia, więc nie zawsze tutaj to, co niezdrowe, nam zaszkodzi. Nieraz po prostu potrzebujemy tutaj wyzwolić się, nawet jeżeli tutaj mielibyśmy zjeść coś niezdrowego i nasz żołądek miałby nas trochę poboleć i tak dalej, to pamiętajmy, że to wszystko jest energia i czasem właśnie zjemy czekoladkę, nasz umysł będzie radośniejszy, nie może inaczej, zjemy czekoladkę, nasz może żołądek trochę będzie cierpiał, ale za to my będziemy radośniejsi, bo to właśnie hormony, już pomijam hormony, ale po prostu jest energia, człowiek będzie radośniejszy. Oczywiście wszystko z umiarem, aby nie popaść w jakieś tam uzależnienia od cukru i tak dalej, jak tutaj ja. <laughs> Ale pamiętajmy, że co dla jednych zdrowe, dla innych takie być nie musi, a to dlatego właśnie, że każdy jest osobnym wszechświatem, każdy bazuje na innych programach. Jeżeli na przykład, nie wiem, jedna osoba będzie miała jakieś przeżycia, czy jakąś wiedzę nabytą, w której naczyta się o tym, że banany jej szkodzą, to tak będzie, ale druga osoba, która naczyta się innej wiedzy odnośnie tego, że banany są bardzo zdrowe, albo nie wiem, będzie miała jakieś wspomnienie z dzieciństwa, czy z niedawna, że w trakcie, nie wiem, jedzenia bananów z rodziną wydarzyło się coś wspaniałego, to i również ona inaczej będzie traktowała energię banana i również Ojojoj, już się motam. <laughs> I również dla niej ten banan będzie czymś inaczej, więc tutaj dla każdego myślę, że nie ma jednej diety. Każdy niech się słucha swojego serca, oczywiście z uważnością, aby nie popadać głęboko. Czy to w ogóle się nagrywa? <laughs> Nagrywa. O kurczę, 12 minut. <laughs> To cóż, dzisiaj dłuższy odcinek. I cóż mogę powiedzieć? <laughs> Dziękuję za uwagę. Aha, jeżeli ktoś dotarł do tego końca, to napiszcie, czy wolicie na moim kanale dłuższe filmy, czy krótsze. Chociaż to ja tutaj jestem reżyserem <laughs> i to ja decyduję, aczkolwiek tutaj opinie myślę, że są mega ważne. I oczywiście może tutaj takie, jak nazywam się bycie reżyserem, może teraz zabrzmiało próżniacko, gdzie sekundę wcześniej pytam o was o komentarze, ale cóż, tak to jest u mnie zawsze, u mnie zazwyczaj filmy są spontaniczne i dzieje się magia w tu i teraz. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Sokrates z miłością. Kochajmy kochać. Wariat!